Witam, tutaj avalkiz Cities Skylines na dodatku After Dark i dzisiaj sobie zrobimy tutaj kolejny port i myślę, że jakąś niedużą, tudzież dużą dzielnicę wypoczynkowo-turystyczną. Mamy tutaj stację kolejową akurat obok, więc fajnie tutaj będą nam turyści przyjeżdżali, mam nadzieję, z tamtego rejonu, gdzie mamy połączenie międzymiastowe. No i tutaj jeszcze zapomniałem w ostatnich odcinkach sobie zrobić te wszystkie rzeczy jak szkoły, straż pożarną i tak dalej. Więc to wypadałoby w tym odcinku jeszcze najpierw ogarnąć. Ja tu mam jeden szpital, ale nie mam zasięgu w tym miejscu, więc tutaj sobie zrobimy zaraz przychodnię, tylko tu mi się nie zmieści przy torach, więc ona będzie tutaj. Następnie posterunek straży pożarnej i właśnie najbliższe mamy tutaj. Nie, moment, tutaj jest jeszcze jeden. No to mamy dwa. To tutaj jeszcze damy taką wypasioną remizę dużą w tym miejscu, żebyśmy mieli pokrycie stuprocentowe wszystkich budynków. No i zobaczcie, jak ładnie teraz się udało. Tu jeszcze jest dosyć słabo. Nie wiem czemu. Mamy teoretycznie stuprocentowe pokrycie, chyba żeby jeden z tych takich posterunków tylko straży zamienić też na pełnoprawną stację straży pożarnej. Chociaż na razie zobaczymy, jak to się będzie zachowywało. Tutaj mamy jakiś pożar. I no tutaj już dwa wozy jadą z tej remizy. I podejrzewam, że nie tylko z tej ktoś przyjedzie. Zobaczymy. Następnie jeszcze policja, jak tam. Mam tutaj jeden mały komisariacik tylko. Także drugi sobie zrobimy gdzieś w tym miejscu, żeby było porówno. Tak jest. Tylko tutaj jeszcze z lewej strony mamy dosyć słabo, ale tutaj możemy sobie zrobić po prostu mały jakiś komisariacik. No, ale mi w nosie kręci znowu masakra. W ogóle chyba jeszcze nie mam więzienia na mapie, nie? To jest też nowa rzecz. Dostępność więzień ujętych przestępców no. Pojemność więzień 120. Czy mi to jest potrzebne takie więzienie w ogóle? No bo na dobrą sprawę teraz jak zbudowałem tutaj komisariat policji, to tutaj mamy 20, chociaż 20 cel to nie jest jakoś tak strasznie dużo. Możemy zrobić więzienie w sumie. Czemu nie? Tylko tak, do więzienia się będzie dojeżdżało w ogóle jakoś więzienie zrobimy tak na super zadupiu. Tam, gdzie w najbliższym czasie nie będę na pewno nic budował. Myślę, że mogłoby być gdzieś tu. No bo w ogóle gdzieś tutaj na szczycie góry. W jakichś klifach. O, czekajcie.
Chociaż nie, to chyba będzie za małe. Tutaj jest taki dupslik na końcu tego klifu po prawej stronie. Na tym dupsliku by było więzienie, ale ono jest chyba za duże na ten mały dupslik. Ja na swoim drugim mieście na tym dupsliku zbudowałem 4 domy jednorodzinne po prostu. I nazwałem to... Już nie pamiętam, jak to nazwałem, ale jakoś dziwnie to nazwałem. Tam się chyba więzienie zmieści jednak. No to co, to zrobimy je gdzieś tutaj. Myślę, że mogłoby być na przykład wjazd do tego, mógłby być stąd jakoś poprowadzony. Tak. I tutaj zrobimy więzienie. Tylko że tutaj zrobimy też drogę taką krajową, znaczy krajową, no taką drogę szybkiego ruchu, no bo po co nam tu chodniki do tego. I tu będzie więzienie. Proszę bardzo, o. Ślicznie. Nie mają wody ani prądu. Już ktoś jedzie chyba jakaś, co to jest? Furgonetka policyjna, odbiór przestępców. Aha, czyli jednak chyba działa. Więziarek w użyciu 2 z 5. I to tyle. Dobra, także może tam jakiś więźniów przywiozą, ale nie będzie na pewno pełny od razu, także spoko. Dobra, mamy wodę. Prąd też. No i więzienie jest tak dosyć oddalone od wszystkiego, także tu więźniowie nie powinni nikomu przeszkadzać. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby tak to na zadupiu robić, no ale cóż. Dobra, porty w tym miejscu by się przydały, gdyż usprawni to na pewno transport tutaj dóbr na sprzedaż do tych wszystkich rejonów handlowych i przy okazji turyści tutaj będą mogli sobie od razu przyjechać, gdyż chcemy tutaj docelowo zrobić też rejon turystyczny. Dobra, tylko tu chciałem zrobić przecież hub przeładunkowy, a do tego potrzebuję 36 tysięcy mieszkańców i ten hub przeładunkowy mógłby być gdzieś... Albo nawet dalej tu z tej strony, bo tam widzę, że jest takie siodełko, tak troszeczkę się teren obniża, więc tam by można było ładnie tory wkomponować. Dobra, to dworzec towarowy sobie na razie darujemy, a zrobimy dworzec pasażerski, znaczy dworzec, port pasażerski po prostu. Ja go sobie postawię tutaj, jakoś się nie będę za bardzo wysilał nad ustawieniem go. No oczywiście też wyryło nam taką dziurę w tym klifie, że masakra. Okej. Chyba się komuś podoba to, co tu zrobiłem, bo zaczęło znowu dzwonić na wszystkie sposoby. Dobra, i teraz co? Obniżamy troszeczkę tę drogę. Obniż, co się tu stało? Proszę was. Jak to wygląda? Obniżamy tę drogę, jedziemy w dół, a nie w górę i potem w dół znowu. Jaki to jest...
No to zrobimy inaczej. No to tutaj w takim razie, jak mamy ten kawałek drogi, to ja go sobie przedłużę tutaj. Go jakoś ładnie tutaj doczepimy do tego naszego portu śmiesznego. Wszystko znowu jest śmieszne, nie wiem czemu. Ciach, ciach, jak to wyszło? No troszeczkę ta buła tutaj mi się troszeczkę nie podoba w tym miejscu, ale... No już trudno. Dobra, co z tym? Czy to jakoś możemy tutaj ładnie połączyć? <clears throat> Nie zupełnie, bo nam się zrobi most z jakiegoś powodu, który jest na zupełnie absurdalnej znowu wysokości. Dla jaj sobie zbudujemy, jak to wygląda. Absolutnie koszmarnie. Proszę mi to natychmiast usunąć. To inaczej. Ten kawałek drogi wyburzymy. Jedziemy od razu tutaj jakoś tak do góry. Jak to teraz wyszło? Tutaj znowu troszeczkę stromo jest pod koniec, ale z tej strony w miarę to po ludzku wygląda. Spróbujemy sobie to usunąć, to usunąć i zrobić jeszcze raz. Tylko stąd zaczniemy tak. Znowu jest tutaj ta buła, ale już nie jest chyba aż tak tragiczna. I teraz... Kawałek tutaj sobie dociągniemy tego z powrotem. Jakoś tak. I teraz zacznę od narzędzia, którego nie potrafię używać. Zrobimy coś takiego. O, i teraz jest łagodniej, dobra. Tak już może zostać, to już to jest akceptowalne. Teraz znowu jakoś stąd by trzeba było wyjechać, tylko że ja nie wiem, czy ja chcę stąd do końca wyjeżdżać, bo tam dalej będzie coś więcej. Więc zobaczymy, jak się zachowa kawałek prostej drogi tutaj. O, szału nie ma, no muszę przyznać. Zbyt strome zbocze, a po prostu jakbym tutaj zrobił takie coś, wygląda trochę średnio. A ja bym tutaj tunel zrobił, kawałek tunelu jakiegoś. Jak to jest pochylone? O, to jest nawet... Nawet to jakoś wygląda. Jeszcze nie wiem za bardzo, jaki ma cel taki tunel tutaj, ale może będzie fajnie. Dobra. No troszeczkę mnie tutaj irytuje, że nie mogę tutaj dalej nic już sobie zaplanować wcześniej. Będziemy później usuwać wszystko. Ale mówi się trudno, dobra. Ten tunel tutaj mi się podoba. Troszeczkę uratował tę sytuację. Także tutaj do góry podjeżdżamy nie bez powodu. Z powodu, żeby wjechać do tunelu. Także tak by to mogło wyglądać. No tu jeszcze oczywiście nie mają prądu. Ale nie wiem, czy jest sens tymczasowo tu coś podłączać. Jak ja tu zaraz zacznę strefy robić, to tu się powinni wszyscy automatycznie zacząć budować, bo mamy duże zapotrzebowanie. Tu jeszcze taką dróżkę pociągniemy. Tu już myślę, że właśnie nie ma sensu za bardzo robić tych szerszych alei, bo tu już nie powinno być takiego ruchu wielkiego, nie? Tu jeszcze tylko ta ścieżka rowerowa mi się troszeczkę przeszkadza. Ja ją chcę sobie tutaj zachować oczywiście, tylko że troszeczkę w innej konfiguracji.
Proszę mi tu przyciąganie oddać. Zrobimy sobie tak i zrobimy sobie tak. I stąd jeszcze pójdziemy... Albo nie, troszeczkę inaczej. Tu jedziemy na wprost, co tam usuwamy jakieś budynki kosztem, znaczy budujemy ścieżkę rowerową kosztem budynków, co tam, po co komu budynki w takim miejscu, co to jakieś miasto jest, czy o co chodzi. Tylko tu jeszcze taki pusty plac jest, tutaj za bardzo mi to się nie podoba, także tutaj zrobimy jeszcze zmianę planów lekką i kawałek takiej uliczki, która się nie będzie łączyć z tą, tylko po prostu tu będą budynki przy niej stały. I teraz ta ścieżka rowerowa znowu będzie inaczej troszeczkę szła, bo ja ją zacznę stąd. Przejdziemy tak. Przejdziemy tak. Tutaj będzie taki bardzo wyczynowa ta ścieżka znowu będzie z tego co widzę. Dobra, tutaj kawałek mostku, jak bardzo chcecie, to niech będzie. Tutaj tak i tutaj tak. Dobra, strasznie pokracznie to wyszło, ale... O, chyba żebym mógł całkiem taki mostek zrobić bezpośrednio stąd tu. O, i teraz to wygląda troszeczkę lepiej. Dobra. Strefy, proszę Państwa. Dzielnica. Barwinek to jest wypoczynek, więc może być i taka. Nikiszowiec to jest turystyka, więc turystykę będziemy mieli po tej stronie drogi. Wręcz bym powiedział, że taka będzie duża ta turystyka, a wypoczynek będzie już tutaj wszędzie. I tu chyba coś zaraz poburzymy. Tak mi się coś wydaje, że tutaj się zmieniła troszeczkę, no właśnie, tutaj się zmieniła teraz specyfikacja. Okej. Tu jeszcze troszeczkę poprawimy, żeby przy tej ścieżce rowerowej... O, dobra, pięknie. I tutaj też. O, tak. Dobra, i teraz już można wszędzie szaleć z tymi strefami. Wszędzie wysoka gęstość niech mają. I tak chyba tylko niska tutaj zadziała. Zobaczymy, co się tutaj stanie. Tutaj też już wszędzie pozaznaczam, bo kurde, to jakieś puste w ogóle miejsca mam. Już tu może być, tu mogą być budynki bez problemu. No dobra, tutaj. I tu na razie się przystopujemy troszeczkę, bo tutaj zaraz zrobimy jeszcze przecież różne inne drogi. Tylko że tutaj znowu bym musiał chyba ścieżkę rowerową pociągnąć, bo tutaj troszeczkę się przeliczyłem z szerokością tego wszystkiego, więc tutaj mam teraz niepotrzebną dziurę. Niech mają. No, turyści sobie przyjeżdżają, wypożyczają sobie rowery w wypożyczalniach, których nie ma w grze. Także jakoś myślę, że to będzie funkcjonowało. Dobra, tutaj by się jeszcze jakieś pasy przydały. Będą nawet ze światłami. Tutaj kolejne. Tylko oczywiście mogę zrobić to albo obok ścieżki, albo obok ścieżki. Trudno, już mi się nie chce nad tym tak męczyć. Dobra, tutaj będzie handel. Nie, tutaj nie może być to. Tutaj muszą być przynajmniej biura. Troszeczkę tych biur. I dopiero tutaj będzie ten HH handel.
Dobra, taki. I tutaj będzie wjazd z kolei w ten sposób. Myślę, że to by... Za daleko jedną krateczkę. Dobra, tak. I tak. No i tu mi się popsuło. Ale dobra, trudno. Zaznaczymy, udajmy, że się nic takiego nie stało. Dobra. Środek tutaj jest. Tutaj sobie jeszcze zostawię miejsce, bo tutaj na przykład drugą bazę taksi czy coś w tym stylu bym mógł postawić, albo coś takiego fajnego, wąskiego. Także miejsce się tam zawsze przyda. No i co? Tutaj już mamy tutaj jest po tej stronie wypoczynek, a tu jest turystyka. Dobra, no to w sumie nie wiem, czy to ma jakąś super dużą różnicę. I tu bym mógł zrobić znowu taką szeroką drogę. Czemu by nie? Tu będzie taka szeroka aleja, przy której będą różne takie... Chociaż czy to jest sens? Takie szerokie tutaj mieć coś? Rozkmina tysiąclecia. Czy tu jest sens mieć taką szeroką drogę? Bo te budynki turystyczne są chyba stosunkowo małe. Grand Hotel to jest turystyczne, czy to jest... To jest chyba turystyczne. Dobra, no to jakoś to będzie wyglądało. Nie wiem, cholera wie w sumie, zobaczymy przy takiej szerokiej drodze. Co się z tym stanie. Tutaj będą jakieś takie same kanciapki, rząd takich kanciapek, chociaż nie. Tutaj troszeczkę to dziwnie będzie wyglądało przy takiej stromiźnie cokolwiek. Więc sobie to darujemy. Tu jedynie co mogę zrobić, to na przykład postój taksi. Postój taksi mogę zrobić. O proszę. I tutaj jeszcze przypominam, że będą jakieś autobusy kursowały, że to nie będzie tylko tak, że tutaj same auta będą. Bo tu jeszcze nie mam żadnej linii autobusowej w tym <laughs> mieście, ja muszę to w końcu ogarnąć. O właśnie, a propos linii autobusowej, to tutaj by się też gdzieś przydała zajezdnia autobusowa już pomału. Już tu się oczywiście nie zmieści. Tutaj też nie. Chociaż tutaj by się mogła zmieścić, bo te tory... Ja ją tu postawię. Te tory... Nie, stop. Tutaj jeszcze sobie poszerzę. Zrobimy sobie ciąg dalszy tej dwupasmówki. Bo tu później jakoś to poszerzę, znaczy poszerzę, przedłużę. I ta dwupasmówka będzie jechała tak, tu będzie taki tylko zakręt i wchodziła będzie w to. O, i to jest plan. A tory kolejowe będą odbijały troszeczkę bardziej do góry. I tutaj tak dookoła przez to siodełko takie niskie i tutaj będzie port przeładunkowy. O, i to jest plan. To jest plan, dobra. Że teraz to mogę z powrotem przenieść tutaj, przepraszam, że tam strefę pozajmowałem i tak dalej. Dobra, tutaj to troszeczkę trzeba jakby odbudować. Okej. Tory tu na razie tak zostawię. Tu nie mają prądu, świetnie, ale niech się ktoś tutaj zaraz wybuduje, to powinno się to ogarnąć. Tylko teraz znowu widzę, że zapotrzebowanie na te niebieskie rzeczy jest dosyć niskie.
O, wybuduje się tu ktoś czy nie? No coś tu się stawia, więc w sumie nie muszę tutaj żadnej tymczasowej linii energetycznej stawiać. Dobra, zrobimy te autobusy, kurczę, niech już mają, nie? Linia autobusowa numer 1 w tym rejonie zaczyna się od portu, to chyba będzie dobry pomysł. Później idzie do stacji kolejowej, co też chyba będzie dobrym pomysłem. Później objeżdżamy rondo, jedziemy tutaj, tutaj, jakoś, nie wiem, kurczę, tędy. Tu będzie przystanek. Tu będzie przystanek i wracamy tutaj. To będzie taka krótka linia. Zresztą ona będzie raczej w dwa kierunki poprowadzona, więc zawsze będą jakieś opcje do przesiadki. I to chyba nawet troszeczkę za krótka by była wtedy. To będzie chyba troszeczkę za krótka linia, więc przeciągniemy jeszcze tutaj kawałeczek. Zahaczymy o centrum bardziej. A tu przystaneczek, tu przystaneczek, tu przystaneczek, tutaj koło dworca obowiązkowo i z powrotem tutaj jeszcze może zrobimy jeden. Chociaż chyba nie ma potrzeby. Tutaj. No i mamy dwie linie autobusowe. Mogę im zmienić od razu kolor na taki jakiś złoty, że niby, że piasek, plaży i tak dalej. Spróbujemy im takie dać. Coś w tym guście. Nie wiem, to jest ta jedna linia, a druga... Podpalili mi port, no jak oni śmieją, nowy port, nowiutki. Ale już trzy zastępy, cztery wozy strażackie przyjechały, także to jest plus posiadania tylu jednostek straży w mieście. Dobra, i to jest nasz autobus z pierwszej linii, znaczy trzeciej w sumie w mieście. Tutaj też damy taki piaskowy odcień, coś w tym stylu. Dobra. No, także mamy dwa takie złote autobusy, znaczy dwie linie takie złote autobusowe. I jeszcze by wypadało tutaj coś ogarnąć z tej strony, więc tutaj też zaczniemy koło dworca kolejowego, żeby było fajnie. I jedziemy tak. Tutaj pierwszy przystanek. Czy zahaczamy tą linią o wypoczynek, czy nie? Nie, tutaj jedziemy prosto po prostu. Tu będzie przystanek, tu będzie przystanek, potem jedziemy. Czy ten by mógł, no dobra, to ten damy tutaj za rondem już. Później tu, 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 tutaj i... Trzeba troszeczkę trzeba przez te śmietnisko przejechać, no dobra, trudno. Tak, i druga linia taka sama w drugą stronę, tak jakby, tylko tutaj już nie wyjedziemy za bardzo. Więc... No do dupy. To muszę jakąś drogę zrobić jeszcze, żeby można było w dwie strony jeździć. Chyba że tutaj mogę zamienić, pewnie tu nie mogę zamienić drogi na dwukierunkową, nie? Nie. Dobra, no to zrobimy coś takiego.
Ciach. Tu będzie dwukierunkowa, tutaj też trzeba zamienić na dwukierunkową z powrotem. Ciach. Nie, tu jest już szkoła od razu. Ojejku. O, ale tak mogę zrobić. O, dobra, świetnie. Jest, sytuacja została uratowana. Możemy poprowadzić w dalszym ciągu nasze autobusy, tak jak sobie planowałem już wcześniej. Dobra. Ciach. W tę stronę, elegancko. O, i tutaj już się zmieniło, także nie muszą, tamta nie musi już przez śmietnik przejeżdżać. No dobra. Jedziemy z tym koksem. Tutaj przystanek, tutaj przystanek, tutaj. Tutaj jedziemy kawałek wzdłuż linii żółtej, czy złotej w sumie. Ciach, ciach i wracamy na dworzec. Okej, także to są nasze linie. I myślę, że nawet coś takiego na razie powinno wystarczyć. Dobra, tylko że sobie zmienimy kolor tym razem na jakiś taki czerwony, jakiś purpurowy wręcz może. Nie wiem, taki ciemny, ciemna czerwień, coś w tym stylu bardziej, no. Dobra, także nie wiem, która to teraz linia wyjeżdża, ale chyba jeszcze niebieskie nie wyjeżdża, chociaż nie, niebieskie już wcześniej musiały wyjechać. Tu są niebieskie już, dobra. Proszę się zatrzymać. Modyfikuj linię, też zrobimy, albo tutaj zrobimy zieloną, no, dla odmiany. Ciemnozielona niech będzie. Tamte w sumie dwie złote też bym mógł jakoś rozdzielić, żeby była złota i jakaś, nie wiem, biała czy coś takiego na przykład. Ale to tam już jest, to już jest kosmetyka dokładnie. Dobra. Czy to mi troszeczkę zmniejszy te korki tutaj w tej okolicy? To też, znaczy korki, no w sumie jakoś tu nie mam korków specjalnych, no zobaczcie, no dobra. <laughs> No dobra, coś tam jest jednak troszeczkę przytkane. Także mam nadzieję, że te autobusy troszeczkę poprawią sytuację. Jeszcze bym mógł w metro zainwestować, tylko problem z metrem jest taki, że przy każdej stacji metra muszę znowu jakieś robić, kurde, nie wiem, czy biura, czy jakieś drzewa, parki, czy coś, bo straszny hałas tam z podziemi się wydobywa. Także to ludziom się nie podoba za bardzo, a ja i tak jakoś wolę kolejki naziemne, bo to wszystko widać, jak to jeździ i w ogóle, nie tylko, że mam po prostu taką dziurę w ziemi i tam ludzie wchodzą i wychodzą. To jest fajne, ale minus jest taki, że później ludzie nie chcą jeździć koleją naziemną, bo wszyscy wolą metrem i wtedy nie ma w ogóle ludzi, którzy korzystają z tych ciapciągów naziemnych. No, także tego. No, zaraz koło krematorium jest przystanek, fajnie. Czy coś tu mogę jeszcze jakoś ulepszyć, usprawnić, coś tu, nie wiem, brakuje, coś z prądem, nie wiem, prąd mamy tak na styk, póki co to w następnym odcinku chyba będzie się dopiero problem robił. Wodociągi też zaraz będziemy musieli uruchomić jakąś wieżę wodną czy coś, niedużą. Status spalania jest na średnim takim poziomie, wręcz niskim. Tu bym musiał mieć jeszcze chyba po jednym takim centrum recyklingu i przy polach, przy lesie Czesława gdzieś powiedzmy zrobimy. Albo na przykład tu. Co my tu mamy? Handel, drogeria 2.0 w ogóle, jak to nazwali. To by było dobre miejsce w sumie na coś takiego, jak centrum recyklingu. Tylko mi się jeszcze te tory tutaj tak średnio podobają, wiecie? No i za duży zawijas się zrobił troszeczkę.
Ten tunel chyba zostanie, znaczy zostanie tutaj koncepcja z tunelem, to nie będzie chyba za bardzo... Dobra, teraz tak, muszę znowu włączyć budowanie torów najpierw, teraz zejść na dół i teraz dopiero buldożer odpalić. Dobra, i teraz znowu do góry. Tutaj schodzimy w dół. Tylko może jeszcze nie tu, tutaj dopiero zejdziemy w dół. Ciach, tutaj na wprost. I tutaj dopiero zakręcamy, lekko, łagodnie wyjeżdżając na powierzchnię przy okazji. Tylko muszę sobie tutaj podłączyć kawałek prostego toru, żebym widział mniej więcej, gdzie się kierować. W dół, łuczek, tak. I tutaj jakoś wyjedziemy w tym miejscu i tak. O, pięknie, dobra. Teraz wygląda nieco lepiej, nie ma już takiego zawijaska dziwnego. Przecież ten tor też by mógł tutaj iść prosto. On tutaj jak teraz jakoś tak śmiesznie omija tę remizę choćby. No, dobra, nie, już bym musiał za dużo przebudować, już mi się nie chce. Dobra, no to tak, tutaj przedłużamy kawałek drogi, tu nawet mógłbym zrobić przejazd w sumie i tutaj coś jeszcze by było dalej. Chociaż tu w sumie fajnie nawet wyglądają takie pola, wiecie? Tutaj mógłbym dać jeszcze takie pojedyncze drzewa, żeby ten las się jakoś tak łagodnie kończył. I tutaj by były po prostu takie pola, łąki takie w tym miejscu akurat jednym. No to tutaj usuniemy ten kawałeczek, który zrobiłem. Tutaj ta droga też trochę się dziwnie teraz kończy, no to będzie się kończyła tutaj. I tutaj mam nadzieję, że mi się zmieści teraz wypasione centrum recyklingu, tylko na przykład z wjazdem z tej strony przy torach zaraz, tak żeby tam nie burzyć znowu budynków. Dobra, śmieci jest, ło, nawet mi się tu dwa by zmieściły takie centra. Dobra, ciach. I teraz tak, droga będzie dwukierunkowa tutaj, tutaj i tak zupełnie całkiem dookoła będzie sobie szła. Nawet bym powiedział wręcz, że tutaj by dochodziła. No i tutaj mamy także dużo dróg, ładny, piękny dojazd, na pewno tu się nie będą śmieciarki korkowały. I powiem więcej, tutaj jeszcze sobie pouzupełniam te wszystkie luki strefami handlowymi. Tu też. Tu już, a nie, tutaj dalej mogę coś zbudować, okej, fajnie. Tylko kurde mi się to przyciąga do tych torów, dobra, teraz już nie. No i tu będzie kolejna taka mała strefka jakby handlowa, tu jeszcze podłączę to na przykład w ten sposób. Niech będzie. I zaznaczamy strefę. I to już chyba by było pomału na tyle w tym odcinku. Tak jest, puszczamy grę, centrum recyklingu jest odpalone, pewnie jeszcze wody tu nie mają, nie. O, jest woda, niesamowite. Centrum recyklingu jest, drugie sobie później zbudujemy jeszcze gdzieś tutaj, jak nie zapomnę, ale na razie to by było chyba na tyle, także dzięki za oglądanie i do widzenia.